Szare, burę lub pstrokate, wszystkie koty za pan brat. Mają drogi swe i płoty, po prostu koci świat. Po prostu koci świat.
Gdzie też on jest? Przepadł jak kamień w wodę. Przepadł jak kamień w wodę. Co też to może znaczyć? Jakby się zapadł pod ziemię. Oj, niedobrze. Pod ziemię się zapadł. Szukaj wiatru w polu, ladaco. Poczekaj, przyjdzie koza do woza. Co ma koza z wozem do Bonifacego? Najlepiej zrobię, jeśli go poszukam. Jak to było? Szukaj wiatru w polu.
Ko, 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 czyś ty oszalał, Filemonie, co ty wyprawiasz?
Szukam Bonifacego. Przyjdzie koza, jak kamień w wodę.
A ty czemu w ziemi grzebiesz? Też Bonifacego szukasz?
Ko, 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 ko. Potrzebny mi Bonifacy. Ziarenek szukam, innych pyszności. Zapytaj lepiej kreta.
Nie widziałeś tam pod ziemią Bonifacego? Zapadł się pod ziemię.
Pod ziemią są tylko dżdżownice i ja. A ja nazywam się Pankracy, a nie Bonifacy.
Kwa, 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 zimna woda nam, kwa, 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 urody doda. Jak kamień w wodę. Pójdę z nimi. Kaczki, kaczki, nie ma tam czasem Bonifacego? Przepadł jak kamień w wodę. Kamienie są, ale Bonifacego nie ma, kwa, kwa. I zielsko jest też. Bardzo dobre do jedzenia. Chodź, spróbuj. Może innym razem. Pewnie dziadek Bonifacego chce z wody wyciągnąć.
Lepszy ryc niż nic.
Jaki znowu ryc? Przecież ryc to grzyb. Zapytam lepiej rybkę, czy Bonifacego nie widziała.
Oj, Filemonie, wszędzie musisz nos wsadzić. Wracamy do domu.
Nie było cię, dziadku, od rana i nie było. Drew komu narąbać też nie było, więc obiadu też nie ma.
Pospać spokojnie nie można. Pieskie życie.
Bonifacy! Gdzie byłeś? Szukałem wiatru w polu, a ty zapadłeś się pod ziemię. Przepadłeś jak kamień w wodę. Na dodatek przyjdzie koza do woza.
Głuptasie. To wszystko są przysłowia albo porzekadła. Tak się tylko mówi, rozumiesz?
Rozumiem. A jednak przyszła koza do woza. A ty co?
Ja nie jestem koza. Pognałem rankiem za myszami. Myszy do drwalni, więc ja do drwalni. Zaczaiłem się na nie, no i...
Jak kamień w wodę.
Skończ już z tymi przysłowiami. To o dziadka chodziło.
Powiedz mi, Bonifacy, co to jest przysłowie?
Powiem ci przysłowie, to sam wszystko zrozumiesz. Posłuchaj. Szukaj snu na zapiecku, a myszy w dziurze.
Rozumiem. Ty znów idziesz spać, a ja mam zapolować.
Niezły pomysł.